Yo, z tej strony Arox, witam was w kolejnym moim materiale i kontynuujemy serię z King Quest pięć. Yy, mamy chorego Cedryka, stukamy w dzwonek, zobaczymy, co się dalej stanie. Ty ciągle tutaj! Potrzebuję twojej pomocy! Co? Nie słyszę! Umyj uszy. Kurde. A. Damy mu muszlę. Ej, no gościu, nie rób mnie w wała. Co chcesz? Chciałem... Aha, co ty gadasz? Dam mu tą muszlę. No, jeszcze chciałem mu dać tam drugie pude... pudelku, ale... To jest. O co znowu chodzi? Ten z tą muszlą tutaj. Mój mały przyjaciel jest ciężko ranny, harpie go poturbowały. Harpie mówisz? Gdzie jest ranny? Niech no tylko się nim zajmę, wyzdrowieje w trymiga. Dawaj tą kurę. Połóż go tutaj na posłaniu. Ta maść postawi naszego małego skrzydlatego pacjenta na nogi. Posmarował czymś, jakimś proszkiem gościa i będzie żył. No. Mi się otrzepie, patrzy, żyje. Od razu mi się polepszyło, zdradź mi, co to za maść? Mój szef byłby za nią bardzo zainteresowany. <clears throat> Jak? Co mówisz? Pytałem, co to za maść. Mój szef na pewno się nią zainteresuje. Kurde, nie mogę pomijać. Boli, boli, boli. Dary morza, kochany, dary morza. Nic takiego. Wystarczy wiedzieć, jak ich użyć. Wątpię, żeby się tym naprawdę interesował. Wesoła muzyczka. Hmm, co my mamy? No synku, co chciałeś mi powiedzieć? Ten przez tą muszlę, kurde, żeby więcej słyszał. Ja pierdzielę. <clears throat> Próbuję znaleźć wyspę Mordaka. Czarownik porwał moją rodzinę i więzi ją w zamku. Muszę iść nim, muszę iść im na pomoc, zanim będzie za późno. Na północ przyszedłem, what the fuck, nie? Ojej, tak mi przykro, Mordak to prawdziwa świnia, nie chciałbym mieć z nim do czynienia. <clears throat> Ja niestety mam, sorry guy, nic na to nie poradzę. Tum, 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 tum. Gdyby mi to, że, gdyby nie to, że musisz ratować swoich bliskich, namawiałbym cię do zmiany planów. Kurczę, ta czcionka jest naprawdę masakryczna. Taka kwadratowa. Mało co widać. Ale mogę wskazać ci kogoś, kto zaprowadzi cię prosto na tę wyspę. Chodźmy na zewnątrz. <clears throat> Masz swojego friendsa? Przed domkiem pojawi się gość? Czyżby takie czary?
Ale piszczy. Ojej. Hm, syrena. Perełko, pomóż temu panu, wskaż mu drogę do wyspy Mordaka. To ważna i pilna sprawa. Mordak porwał mu rodzinę. Taki niedobry Mordak. No. Perełka nie potrafi mówić ludzkim głosem, ale zgadza się ci pomóc. Wsiadaj do łodzi, płyń za nią. No dobra, popłyniemy za nią. Klik, klik, łapka, ogień. Bardzo serdecznie dziękujemy za okazaną pomoc, panie. Hmm, nieważne kim jestem. Płyń już, ratuj swoją rodzinę. Ratuj swoją rodzinę. Gościu. Tak jest, wyruszamy, chodź Cedryku. No dobra, wsiadaj w łódź. Wsiadaj w łódź, lecimy do zamku. Może się nie rozbijemy. Dawaj, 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 dawaj sowa. Mhm. Czyli ja nic nie robię. Czyli nic nie robię. No, płyniemy sobie. Fajnie jest. Tam, tam, tam. Parę godzin później. Ale ma fortecę pierdzielone. Kurde. O ja. Już się chyba żeśmy... No, uwaga, skałę Grahama, tak właśnie pamiętałem. Trzymaj się, Cedryku. I się rozwa- rozwalamy. I już nie ma powrotu z tej twierdzy. Jesteśmy pod koniec. Pomocy, przygniotło mnie! Nic ci się nie stało, Cedryku? Niech sprawdzę. Otrzepię się. Nie, nic. W porządku, żyję. Trochę mnie sponiewierało. Dobra, tu jest ryba, którą widocznie trzeba wziąć. Tu jest jakiś patyk. Niestety łódź nadaje się do naprawy. Graham jest prawdziwym rozbitkiem. Zapiszemy sobie. Zapis gry. Stan. Normalnie. Yy, I niżej coś tam obóz cygański. No po co nam obóz cygański teraz w tej chwili? Yy, I to nazwiemy sobie normalnie Mordak, yy, Mordak yy, Zamek. Niech będzie. I dobra, lecimy. Lecimy na górę. O nie, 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 stój, bo to są te bazyliszki. Nie podoba mi się tutaj, straszno mi, straszno mi. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. No, jest. Tym kryształem trzeba było w tego, tego szczelić. Dokładnie. Jestem magikiem. Dawaj dalej, lecimy, lecimy, lecimy. Co tutaj? Aha. Hmm, chyba no, no nie ma szans dostać się do środka. Wracajmy. Strachajło. <laughs> Strachajło. Kurna, jakie słowo. Strachajło. Ja. Dobra, o, tu trzeba było tym prętem otworzyć. Widzisz, ślepa uliczka, wracajmy. Nie, na pewno coś wymyślę. Nie, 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 nie spadaj, mistrzu. Nie, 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 stój. Tu jest ten pręt i nim trzeba to otworzyć. Dokładnie, tak, dokładnie tak.
Zostaw to. Wbijamy się. Oszalałeś, nie właź tam do tej dziury, skąd wiesz, co ci tam czeka? A masz jakiś lepszy pomysł? No nie mam, prócz tego, że ja na pewno nie idę. <laughs> Ale to właśnie dobry pomysł, siedź tu i pilnuj. Tak właśnie, będę tu pilnował, a ty uważaj na siebie, Grahamie. Wbijamy do środka. O, tak, na pewno. Tu był ten labirynt, faktycznie. Zapiszemy sobie dalej. Na jakimś obozie cygańskim podwójnym. Zastąp na labirynt. Labirynt. Okej, zastąp. No i co? No i pójdziemy sobie, nie wiem, w lewo na przykład. Na przykład w prawo. Na przykład dalej. O, pająk. Poszliśmy w lewo, trzeba pamiętać. Mam wrażenie, że idę w kółko. Czemu idę w kółko? O! Ale żeśmy trafili. Za pierwszym razem. Ja pierdzielę. Nie, no tak to, żem nie miał jeszcze. Za pierwszym razem łódka, za, za pierwszym razem ten potwór. Nie, no grubo. Coś wyrzucił. Co to jest? Brzdęk. Graham schyla się i podnosi z podłogi szpilkę do włosów. Jak wygląda szpilka do włosów? To jest chyba to. No, na pewno nawet. Dobra, Cofenpragen. Zapiszemy sobie. Labirynt. By się przydało cofnąć. Tylko że jeszcze trzeba umieć się cofnąć. Kurczę. Te dźwięki są przerażające. Idziemy w dziurę, bo w sumie nie wiem gdzie. Coś miałem przeczucie, żeby tam w lewo iść. No, <laughs> miałem dobre chyba przeczucie. Bo tu jest ślepy zaułek. Idziemy tam. Tak, dokładnie. Teraz jesteśmy w lewo. Po prostu z innej perspektywy to wygląda. <clears throat> Aha, czyli jesteśmy chyba... Chwila. No nie, nie jesteśmy tu jak na początku. W sumie sam nie wiem. Mam wrażenie, że tu byłem. Dokładnie. Byłem tu. Tu jest to. Muzak piszczy. Nie piszcz. W lewo pójdę. A co? Why not? O, jestem, dobra. Jestem przy dziurze. Czyli tu nic nie zrobię. Tryk. Może w tą mańkę. W prawo? Ja tu chyba w prawo szedłem już. Już chyba w prawo szedłem. Pójdziemy w lewo. Dobra. Chwila, bo <clears throat> tutaj w lewo szedłem. Chyba to właśnie za pierwszym razem żeśmy trafili. No dobra, pójdziemy w lewo. Teraz spróbujemy w lewo.
Teraz tych szukanie tych drzwi jest masakra. Masakra po prostu. Nie, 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 no idź tam, idź w lewo, spróbuję. Kurde. Tyk, o, tutaj, tutaj w lewo, że w lewo. Tutaj, że w prawo. Tutaj, że w lewo. I w lewo se, a w lewo se pójdę, a co? I w lewo se pójdę, a co? I w lewo se pójdę, a co? Kurde, no błądzę po tym... Błądzę jak po labiryncie, no. Masakra. No niestety tych drzwi tak szybko nie znajdziemy jak tamtego. Dobra. Jakieś nowe przejście albo coś. Bo cały czas chyba po tym samym chodzę. No. I co? Aha. Super. Nie no, bardzo fajna zabawa. Chodzenie w bok cały czas. Naprawdę zabawne. Ja w tą dziurę bym poszedł, ale kurde, tam już byłem ze trzy razy. Dobra. Tyk. Dokładnie. No, tam byłem. Poszedłem chyba w prawo. Jak poszedłem w prawo, no to był... O. Chyba tu był ten ziomek. O, ale tam mogłem w lewo iść. Ej, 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 dokładnie. Mogłem w lewo iść. Co jest tam? Znowu się pogubiłem. Znowu nie wiem, gdzie idę. Znowu jestem w tym samym miejscu. Kurde. A to nie jest dobry pomysł. Idę w prawo. Idę w prawo. Nie, tu już nie mogę. Ojej. Jest! Nie! Są drzwi. Zapisz, zapisz grę. Labirynt. Jest git. Zastąp, zastąp. No i dobra, sobie zakończymy tutaj. Zobaczymy sobie za drzwiami w następnym odcinku, co jest. Tymczasem ja się z wami żegnam, mówi dla was Arox. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Yo, do następnego.